E, Siemka, jak widzicie na Creative, to nie jest tamten świat, e, co oczywiście Survivala. To jest świat nowy, stworzyłam go. Pokazać, jakie sobie tekstur paki. Pierwszy tekstur pack, zauważyć numerki i po prostu siódemka, mam numerki, zawsze miałam z tym tutaj jest jedynka, o, tutaj dwójka, tutaj trójka, tutaj czwórka, tutaj piątka, tutaj szóstka, tutaj siódemka, tutaj ósemka i tutaj dziewiątka. No i zawsze miałam z tym problem, że potrzebuję jakieś na szybko narzędzie i tak, i, i cały czas klikam, żeby tylko to znaleźć. A teraz mam tutaj numerki, to to mi ułatwiło. Druga rzecz, która się zmieniła, a zresztą pokażę Wam te teksturki w ogóle. A teksturki, które mam zainstalowane, tylko wywaliłam sobie, bo ta teksturka mi daje, yy, zresztą pokażę Wam, co mi daje. Daje mi yy, mieczyk malutki, a mi się ten mieczyk za bardzo nie podoba, więc sobie go wywaliłam, tą teksturkę. Ale yy, pokażę Wam w ogóle. I napiszecie według Was, yy, jak, czy lepszy jest taki, taki, czy lepszy taki mieczyk, czy lepszy taki jest mieczyk, duży czy mały. No, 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 ładuj się, ładuj się, ładuj się. Okej, ładuje się, ładuje się, ładuje się, ładuje się. No, za pierwszym razem to mi się trochę dłużej ładowało niż teraz, bo wszystkie teksturki sobie wrzuciłam. W ogóle raz gram na teksturkach, to jest też ciekawe. No. No tutaj już jest tak mało, tak mało. No. O, ja ci. Może wam trochę zmniejszę obraz, chociaż nie wiem. Mniejszy wam ten obraz? No dobra, już jest. Ok, i patrz, i teraz weźmiemy sobie mieczyk i patrzcie, jakie są malutkie te mieczyki. Sweet. I ja cię, zaraz wam pokażę normalnie. Opla, poczekajcie. Jaki malutki mieczyk. A w ogóle wywalę sobie tą teksturkę. I sobie y, zobaczycie. Zaraz wam pokażę dokładnie, ile mam tych teksturek, bo ich jest bardzo dużo, bardzo dużo. Wrzuciłam sobie naprawdę dużo teksturek i je pokażę, nie wszystkie, bo nie pamiętam bardzo wszystkich. I też zobaczę coś, tylko jak tutaj mi się to załaduje. Yy.
Mhm, mhm, mhm. Ja wam mogę... O, ja cię, jak wam to przesunęłam, najgorzej. O nie, nie tak wam przesunęłam, przepraszam. Teraz wam się chyba ekran trochę zmniejszył. Okej. I tutaj normalnie przesuniemy go na środek. Okej, chyba dobrze. Napiszcie, czy lepiej jest, żeby trochę, żeby wszystko było widocznie i były te czarne linijki. I, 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 no i patrzcie. No i to jest mega duży miecz. Długi, długi. Druga rzecz, która się zmieniła, którą mogliście już zauważyć, hełm. Tylko, że ja chyba też wywalę sobie ten hełm, bo no zobaczcie, jak ja w ogóle w tym hełmie wyglądam. To jest śmieszne. Dobra, jak już ten hełm mamy, to na rudy. Dam sobie rudy. Oj, rudy i sobie tutaj weźmy. Ojej. Weźmy sobie rudy. I sobie weźmy każdą rudę. I pokażę, one się mi mega spodobały, jakie zobaczyłam. Pobrałam sobie oczywiście z Vanilli Twix. No, mi się mega spodobały. Mega mi się spodobały. I teraz jeszcze jedna teksturka od tego. Tak. No zaraz. Mnie się wydaje, że to jest mega dobry. Me, mega dobry. No zobaczcie, to jest przepiękne według mnie. To jest mega piękne. Yy, tak przynajmniej mi się to mega podoba. To, to jest w ogóle przepiękne. Yy, mega ładne. Ja sobie to zainstalowałam i raczej szybko tego nie odinstaluję, bo to mi się mega podoba. Jeszcze tutaj sobie weźmiemy kwarcyk, bo kwarcu akurat... Bo jeszcze przed odcinkiem to sobie testowałam, żeby zapamiętać jak tego najwięcej, ale tutaj... Yy, yy, no tego kwarca to nie wiedziałam, że jest za ten akurat. Dobra, tutaj rozwalmy te trawki. Okej. No nie no, według mnie to się mega ładnie prezentuje. To najładniej według mnie. To, to jest naprawdę ładna teksturka. Z tego może na naszym świecie survival lub hardcore coś takiego wydobędziemy, zbudujemy sobie z czegoś takiego domek. Wiem też, że żeby coś takiego mieć, to trzeba mieć Silk Toucha. Kiedyś wiem, że to się w starszej wersji, znaczy możemy sobie starszą wersję po prostu zrobić, ale to już taki według mnie trochę cheat. Weźmiemy sobie po prostu, można zrobić tak, wziąć sobie starszą wersję i coś takiego zrobić.
Na starszej wersji to nie jest poprawione, na jeden szesnaście cztery to jest poprawione i tego się po prostu, jak to się wydobywa, to wylatują samorodki, a w starszej wersji jak to się wydobywa, to nie wylatują samorodki, tylko po prostu y, cały ten blok i to trzeba przepalić. Ale jak to się w ogóle przepali, też ciekawe, no to cały chyba się dostaje, a zresztą możemy zobaczyć. Yy, czymś takim chyba można przepalać lub yy, w sumie zobaczę, czy można. Jestem ciekawa. Chyba można, dobra. To teraz tutaj. Ojej. Yy, tutaj mamy to czy nie? Okej, gdzieś tutaj mieliśmy, gdzieś tutaj mieliśmy. Mamy. Dobra. Mm, przepalmy to. Nie da się przepalić? Może w tym piecu się po prostu nie da. Czekajcie, weźmiemy sobie normalny piec. Normalny piecyk sobie weźmiemy. I nie wiem, czy to się da przepalić, czy nie. Nie, nie da się przepalić, ale to się da przepalić, tak? To się da przepalić. To się da przepalić. Tak, to się da i w ogóle zobaczymy. To jest mega według mnie ładny bloczek. Ale zobaczymy, co z tego wypadnie. No, no jestem ciekawa. Oj. No co to się tak wolno przepala? No, sztabka, sztabka pewnie. Tak, sztabka, więc no, zresztą wam pokażę. E, czekajcie, weźmiemy sobie jakiś kilof. Kilof sobie jakiś weźmiemy i zaraz wam też pokażę. Ok, i w ogóle zobaczcie. No, tutaj się jak normalnie. I, i, i następna, następna teksturka. Od razu już wam pokażę. Mam długość psu, psucia bloku. Jak możecie zauważyć. I tutaj, jeszcze bardziej, dookoła całego bloku, cały blok się zapełnia i wtedy już wiem, że na przykład, y, powiedzmy, poczekajcie. E, powiedzmy mamy obsydian. Dajmy sobie jeden. I powiedzmy, patrzcie, to jest mega dobra teksturka. I ona powinna, tak, pokazuje nam chyba tak wolno, ile jeszcze czasu, żeby wydobyć to, chociaż nie wiem. No nie wiem w sumie. Nie jakoś tego za bardzo mocno tego nie... No najlepiej to widać na dircie, na takich szybko niszczących się rzeczach. No i tutaj patrzcie, wy... Aha! Czyli to nieraz wypada blok. Czy to był przypadek? Czy nie rozumiem? Bo no to niszczę i jakoś nie wypada mi ten, jakby... Yy, bo z tego...
No to na odcinku. Coś mnie tutaj kłamie Minecraft. O co tu chodzi? Przecież ja to wykopałam samorodki. No z tego dobrze, samorodki z wszystkiego dostałam. No i jest dobrze, a czemu z tego nie dostałam samorodków? W ogóle sobie przepalmy żelazo. Tak swoją drogą możemy sobie przepalić. I w ogóle, no ja nie wiem. Ej, <laughs> czekajcie, jeszcze raz spróbuję tutaj to, bo coś mi się tutaj, tutaj mi coś nie gra. Albo czekajcie, dajmy sobie tutaj, niszczmy to. No jak to, serio? O co tutaj chodzi? Poczekajcie, weźmiemy sobie... Mm, X, S, A, Zuzia, powiedzmy tyś, to powiedzmy... O ja, co ja zrobię? Nie, to na razie nie jest potrzebne. Ech. Dobra, mamy tysięczny level. Wywalmy to wszystko. O Jezu, nie możemy latać, no tak. Ojej. Przypomniało mi się. No. Weźmy to, rozwalmy w sumie. Wywalmy tutaj rzeczy, które nam nie są potrzebne w żaden sposób. Yy, chyba nie są nam potrzebne. Będzie Zuzia z koroną. Yy, lecimy tutaj. I no ja nie wiem, czekajcie. Może to chodzi o to, żeby na survivalu połączyć? Poczekajcie. Ojej. Ok, stawimy sobie tutaj kowadło. Weźmiemy sobie kilof, powiedzmy diaksowy. Weźmy sobie wydajność, jakiś tutaj niezniszczalność i szczęście sobie weźmy. No najlepszy kilof, jaki można. Weźmy sobie na przetrwanie, czyli survivalek. Nałóżmy na to, to, bo stać nas, bo no, stać nas. Po prostu mamy do, dużo levela. I teraz jak to rozwalimy, ej, no to teraz nam lecą wszystkich samolotki. A czekaj, a jak to weźmiemy? I lecimy po tamten, po tamten jednak to, to przyda się tamten kilof. Dajcie mi tamten kilof. Okej. No to w końcu ja już nie wiem, czy tutaj w końcu działa to, czy nie. Rozwalmy to z tamtym kilofem. Tutaj, okej, rozwalamy to tym kilofem. Wypada to tym kilofem. Wypada to. I czekajcie, i teraz to wszystko tym kilofem.
No i z wszystkiego wypadnie, no to chyba na fortunkę to działa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeśli mamy fortunkę, to mamy sto procent szans, że z tego chyba wypadnie. Coś mi się tak wydaje. No bo na przykład z tego wszystkiego wypada, a jak tym rozwalę? No to widzicie, no to mi coś takiego wypada. Nie wiem, czy ja wtedy laga miałam, czy co, ale dobra, nieważne. Yy, wywalmy już to, bo to nam się nie przyda. Ok, i teraz zobaczmy coś ciekawego. Dla Was oczywiście zrobię time set, y, set day, oczywiście, żebyście mieli dzień, żebyście wszystko pięknie widzieli. Ok, i, i dobra, i weźmy sobie złoto. Weźmy sobie jabłko, sobie weźmy. Yy, lecimy tutaj, nie, crafting, crafting, crafting. Ok. Ok, dobra, dajmy sobie tak. Opla. Bo jestem ciekawa, czy ja to mam. Nie, nie mam tego, a sobie muszę to wgrać. To mi się przyda mega na naszym survivalku. Żeby dało się robić koksy, ale się nie da. No to się nie da, no to się trudno nie da. Ale sobie może jeszcze to wgram. To wiem, może mi się przyda. Dobra. Wywalmy śmietki, bo to nam się naprawdę nie przyda. Yy, resztę, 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 resztę. Co jeszcze? Co jeszcze mam? Jakie mam jeszcze tekstury? A, w ogóle level ja mam tekstury. Jak wiecie, level jest e, kolorowy, a, a znaczy tak normalnie to jest normalny chyba niebieskim, a sobie załadowałem kolorowy, więc to dodatkowy e, plusik. Dobra. Następne. A, świecą mi się te książeczki i potionki mi się świecą. No i jak widzicie, tutaj książeczki się świecą. Chyba je, e, a, dobra, dobra. E, jajka weźmiemy i zespawnujemy sobie nam sz-, szlam. E, raczej jeśli korzystacie z wanilii, no to wiecie, że tam można zmieniać kolor. Ja sobie zmieniłam na mój e, ulubiony, czyli fioletowy. No i mamy fioletowe slimy, a co najlepsze, że z nich naprawdę wypadają fioletowe slimy. Nie zielone. Rozwalmy sobie jakiegoś tutaj. Ciebie. Ciebie. Oj, oj. O nie, coś tu się nie... No, coś one mi tutaj nie dają tego. Co ja, co to, o co tu mam? No dawajcie. O, dają, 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 dają. No i mamy fioletowe to. Yy, dobra, teraz tłok. Yy, tłok. Też mamy lepki tłok z fioletowym oczywiście.
Mega fajne. Fajne bazy będą. No bo zielony to taki ten. Można tam sobie naprawdę wszystkie kolory praktycznie są takie podstawowe oczywiście. Yy, Okej. Weźmy sobie teraz yy, sli... A, ajajajaj, to się po polsku nazywa szlam. Szlam. Ojej. Szlam. I patrzcie, i te bloki są normalnie, normalne slajmy. To jest po prostu przepiękne. To jest po prostu przepiękne. Normalnie się na nich odbijacie. Zresztą mogę wam nawet pokazać. Ej, zresztą rzućmy to, czy to się odbije? Zawsze byłam ciekawa. Yy, czy to się odbija? To się chyba odbija. O dziwo, to się chyba... Tak, to się odbija. Nawet z blokami sobie skoczymy. Lecimy na tej góry. Ok, mamy to i na trzy, cztery klikam dwa razy spację i... Kurczę! Ok, lecimy. Wow! Złapaliśmy wszystkie bloki. Wow! Wow! Dobra, skoczymy sobie tutaj w tą dziurę i to będzie takie... Mhm. To ja wiem, jakie będzie. To będzie przecudowne. To będzie przefajne, nie no. Muszę to zrobić po prostu. Okej, lecimy. Od razu, potem wam pokażę wszystkie teksturki oczywiście. Tutaj sobie wskoczymy i lecimy do góry. Dobra, myślę, że taka wysokość wystarczy i skaczemy. Wow! Wow, wpadasz do takiego fioletowego pomieszczenia i się zastanawiasz, co się dzieje, kurczę. I to najlepsze, że to tak jest przezroczyste normalnie. Nie no, tym akurat się mega jaram, to jest mega fajne. Po drugie, jedzonko. Jak weźmiemy jedzonko, mamy jedzonko. Ja sobie jeszcze załaduję, żeby widzieć e, w ogóle no, ile one daje to jedzonko, bo też się myślę, że przyda. Yy. No i coś jeszcze tu się zmieniło? Chyba nie. Ale jeszcze tutaj zobaczmy. E, ale myślę, że już się nic nie zmieniło. A jak coś się zmieniło, to niestety już wam tego nie pokażę, bo e, chyba że następnym razem. Dobra, bądźmy kozakami. I <gasps> Przecież to jest ruda.
Ona też jest. Aha. No dobra, no to czekajcie, postawiajmy jej tutaj trochę. E, bierzmy najlepszy kilof. Najlepszy normalnie w grze. Robimy ten, ten, ten i ten. Super, jest gitarka. Ojej, nie wzięliśmy tego. Okej, jest gitarka. O nie, będziemy musieli sobie włączyć na... Na, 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 yy. A zresztą od razu to zróbmy. Opla, opcje. Tutaj sobie weźmy pokojowy, no bo nie chcę, żeby ktoś mnie zabił tutaj. I okej, i lecimy z tym. Wykopmy sobie to. No to się patrzcie, teraz można zobaczyć, na tym czarnym się tak, wiecie, te linijki takie robią i to mi pokazuje, ile czasu to będę jeszcze kopać. To jest mega fajne, mnie się wydaje. A zobaczmy sobie na przykład na drewnie albo na tym, to raczej to się za szybko psuje. No tak, to się naraz psuje, więc tutaj nie będzie niestety. Ale drewno, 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 drewno ma. Drewno ma, jak widzicie, zaraz zresztą wam mogę pokazać. Yy, czekajcie, zrobię coś takiego. Ok, i patrzcie. Tak, drewno coś takiego ma. Więc jest fajnie. Zrobimy sobie crafting, jak normalnie w prawdziwym survivalu. Oj, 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 oj. Dawaj mi to. Yy, wykopiemy sobie złoto. Przepalimy sobie yy, i będzie super. Zrobimy, jak nam starczy złota, to sobie nawet zrobimy yy, no, sztabkę w sensie. Kumacie chyba. Yy, lecimy tam po yy, jakby yy, stone'a. Stone, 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 stone.